Aha, ciekawe. W lewo czy w front?
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Dawaj, dawaj, dawaj. Palpatine ma w sumie wtedy przejebane. Fajne lagi, bez przerwy cofki, bez przerwy chuj w dupę. Jebać Żydów. Ja też wiem, na jakiej podstawie kurwa jest plus osiemnaście zawsze w filmach. Pejsate kurwa diabły. Dobra, wal Palpatina, ja sobie tu będę tego standingował. Taki down kurwa. Wal, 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 tamtego, tamtego, tamtego. Wal, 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 dawaj, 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 dawaj. Nie możesz go trafić? Czy co? Dobra, ciasno, dawaj tego.
Oni stąd.
No, będzie cofał się, tak? No okej, ja mam to w dupie. Big move strategy, chuj w dupie. W dupie. Najbardziej perfekcyjnie płaska mapa.
Tą mapę lubię właśnie za to, że taka jest otwarta. <clears throat> Możesz stanąć na końcu.
Czy mi się wydaje, że te dziury są do tej bramy, ale nie w tym miejscu, co trzeba? Buch. Jakby nie patrzę, bo myślę, że to okopy, nie?
Ja wiem, chyba.
Ale okopy to, to kurwa takie za płytkie trochę.
Nie no, od tej bramy są.
To niby, no ta, ale za gdzie to jest jedna a drugiej, kurwa, nie? Ni chuj nie pasuje jedno do drugiego.
Może ona jedzie tak pod kątem ta brama czy coś, nie wiem.
No, wątpliwe raczej.
Nie no, jedzie pod kątem.
Sama brama ta, ale to zamykanie jest chyba proste.
Miałaby mnie ominąć taka zabawa?
Nie wiem. Może krzywo delikatnie jest.
Zrobili na trzydzieści procent i chuj, jest, jest.
Ej, jak stoję tu i nie, nie przybliżę, to obok tego transportowca nie ma tych skrzynek.
No, to dobra gra.
Jak, jak przybliżę, to są.
Znaczy ja widzę je cały czas, nie? Aha, do... E nie, teraz mi znikły.
Ja.
Znaczy, pojawiły się, tu ich nie ma, a tu kurwa są.
No właśnie. No.
Ja pierdolę, kurwa. Potężna gra.
Jak ktoś, jak, to, jak ktoś za nimi stoi, to go wtedy widać.
I on tam poszedł i nie wiem na co liczy, ale super.
Nie wiem. Ja się przebiegnę tam, tu.
Skacze jak małpa jebana.
Fajnie by był easter egg, jakbyś strzelił do któregoś z tych i on do ciebie odstrzeli.
Tak.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
A i tak powiedz za mapę do nich, to pewnie ich tam nawet nie ma, tylko główna tekstura zjebana jak zawsze. Jak tam nasz kolega? A, stoi tam nadal. No, nie, to stoi.
Obiecuję, że będę.
Pozdrowienia, on najdostojniejszy.
Cudowny gameplay, kurwa. Y, minuta walki i, i kurwa cztery minuty stania czy tam ile tam. Chociaż nie, my nie stoimy, my się cały czas poruszamy.
Idzie.
Czy, czy idzie? Niemożliwe. Nie, podskakuje jak down po prostu. Okej, super. Myślący człowiek. Tylko teraz się nie możemy wyjebać, bo to samo dokładnie zrobię.
Jestem krabem.
Hmm?
Jestem krabem.
Aha.
Zaraz może być dużo gorzej.
<laughs> W sumie.
Wiem.
Po co?
Niech moc będzie z tobą. Życz mi szczęścia.
Oni są bardzo rozumnymi ludźmi. Bardzo.
Który masz zero punktów.
No. To jest ten, co se skacze tam oddali. Jest dobre, bo nie szczaił, co się dzieje wtedy i ja się tak blokowałem, czekałem, aż zajebiesz Palpatina. Albo chciałem iść i pomóc w razie W, ale no. A ten se tak stał, kurwa, i próbował atakować nieudolnie.
Dostał, dostał jednego heada.
Tak o, win. W Monkey, bruch.
Może on myślał, że to nie będzie win.
Hmm?
Może on myślał, że to nie będzie win.
<laughs> No może. <laughs> Nie wiem, nie wiem. No ale to mieć takie levele i kurwa takich rzeczy nie wiedzieć. Bruch. Aha, mhm. On będzie puszowany w ryj. Na pałę? Bruch. Odważny. O, frajerska ciota. <laughs> Kurwa, piu, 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 piu. Łap go? Nie, nie łap go. Fajnie, zajebiście. Nie mógł kurwa zadziałać. Masz go? O, dobra, ciasno. I chodź znowu to samo, to samo, to samo. <laughs> Ciekawe, czy pójdzie do nas, czy nie. Ja pierdolę. Dobra, super. No.
Zatrzymaj się i przemyśl parę rzeczy.
Fajny, push plecy, nie? Dokładnie w plecy, kurwa, poszedł.
Ciemna strona nie będzie cię.
Wyjebał. Ja nie mogę w plecy uderzyć tym gównem, fajnie. O! Magnifique. Fajny, fajny, kurwa, blok, fajny, kurwa, rzut mieczem w plecy, zajebiście, kurwa.
Pomyśleć, że mistrz Windu sądził, że nie jesteście.
Co ja mam wyjebane rzuty mieczem, kurwa. Fajnie, podoba mi się.
Wyczuwam niebezpieczeństwo. Blisko!
Zrobię to, co należy. Nie ma śmierci, jest moc.
Ja pierdolę. A okej, wyjebane. Ez. Ale on jest, kurwa, zjebany, ja pierdolę. A, ten drugi już ma normalny level w ogóle nagle. Ciekawe. No cóż, uważaj.
Nie jest tak źle.
Taki down.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Mhm. No chyba szybszy atak powietrzny niż O B W, nie? Taki, rozumiem. Aha, aha. Mhm.
Wspaniale! Nie chcecie z nami walczyć.
Wywalił.
Widzę, dawaj.
Nie ma czasu na uprzejmości.
Kurwa, z jakimś frajerem użeramy, kurwa, jebany. No i chuj.
Sithowie z pewnością zechcą się zemścić.
To znowu patyki? Czy z trupem?
No chyba, chyba, chyba patyki.
Hmm.
Rzut strup.
Teraz Bobę zapraszam. Uff. Wow. Ciemna strona jest przyciągnięcie mi się lepszy, kurwa. Bo może w powietrzu ja mogę w dupie.
Gdzie poszli? Gdzie tam stoją?
E, gdzieś tam, gdzie, gdzieś tam, gdzieś tam. A, mapet biegnie. A fajnie, był kurwa w tym zasięgu. Ej, nie działa, bo nie, he, kurwa, he. Uważaj. Gdzieś na przyciągnięcie trzeba wziąć. O, wow. A, fajne to było. Supeł. Downy, kurwa, jebane. Myk. Dawaj ich tam.
Kurwa, nie zdążyłem. Staminy nie mam zaraz. Jak tam idzie ci zabawa potężna. O, fajny lag. Epicki. Pierdalaj tym kurwa sraderem jebanym. Dobrze.
Ej.
O, widzę. Nie zdechnij, kurwa.
Kurna.
Fajnie, jeszcze mi to jebło. Zajebiście. Uciekaj cały czas. Tak down, kurwa. Na pałę.
Korej tam ci H P. A masz full?
No. No, dodatkowe zawsze mile widziane, tak? Łap. Fajne to było, super, kurwa. Żyki. No. Hmm.
Próbuj, to, próbuj Kylo jak coś, nie?
Idź na jego szarżą. Na kilo, jak dasz radę. Nie mam, nie mam staminy, czekaj. Mam przyciągnięcie znowu. O wow. Bierz go.
No, kurna, zamroził mnie.
Kurwa. Żyjesz?
Nie wiem, może.
Idę, idę, idę. Dobra, łatwo.
Jest.
<laughs> Fajne to było. O, fajnie, super, kurwa, oczywiście. Na pałę, na pałę, kurwa, na pałę, he, kurwa, na pałę, he, kurwa, na pałę, he. Na pałę. Ez. Fajne hit level, kurwa, frajerstwa znowu. Przecież te, a, teraz miał dwunasty level, no popatrz, kurwa. Imagine. Był.